Jesteśmy na Jaracza czterdzieści pięć w sklepie Pan Tu Nie Stał. U fajnych chłopaków. Tutaj Maciek w tle stoi, właściciel tutaj tego pięknego <laughs> wnętrza.
Od października dwa tysiące dziewiątego roku prowadzimy tutaj sklep zwykły. Możecie tutaj dostać rzeczy produkowane przez nas, jako marka Pan Tu Nie Stał, trochę ciuchów. Jesteśmy również takim malutkim wydawnictwem. Wydaliśmy trzy książeczki, wydajemy magazyn Majster Klepka dla, e, dla dorosłych i dla dzieci, dla zdrowych i chorych. E, w pierwszym numerze był do złożenia sklep mięsny, w drugim numerze jest e, osiedle. Przede wszystkim nie znajdziecie tutaj, nie znajdziecie tutaj rzeczy z Chin, większość rzeczy to są rzeczy produkowane przez e, polskich producentów, polskich designerów. E, rzeczy, których nie znajdzie się w innych sklepach. Są na przykład figurki z Ćmielowa, e, są polskie plakaty z lat sześćdziesiątych, osiemdziesiątych, jest, są ubrania polskich projektantów, trochę ilustracji, polskie książki. Dużo, dużo. Mydło i powidło, głupie głupoty, durne durnoty.
Jest bezgotówkowa wymiana ubrań. Wszyscy się między sobą wymieniają e, ubraniami, których już nie noszą. Przewietrzyli szafy, e, powybierali rzeczy, akcesoria, bibeloty, wszystkiego, wszelkiego rodzaju rzeczy. Wymieniłam się za pasek i mam buty, takie właśnie, nowiuśkie, jak widać. Planujemy kiermasze oczywiście, ale na razie niech to pozostanie tajemnicą, gdzie i dokładnie kiedy, bo jeszcze w zasadzie data nie jest do końca znana. Natomiast na pewno kwiecień i na pewno maj, wtedy będzie nasza rocznica naszego powstania. Działamy już rok. Już było około jedenastu kiermaszy łącznie. Prosimy o pisanie nas na adres mailowy basia i kasia kropka kasia i basia małpa gmail kropka com.
Dziesiąta, osiemnasta, przez poniedziałek, sobota dziewiąta, szesnasta. Poniedziałek książkę. Dziesiąta, osiemnasta, przez poniedziałek, sobota dziewiąta, szesnasta. Poniedziałek książkę.